Marka detoxdesign, a ze mną Asia i Grzegorz. Cześć!
Hej.
Witajcie.
To jest duet, który ze sobą współpracuje. Ciekawa jestem, jak to jest tworzyć w parze, pracować razem cały czas ze sobą. Fajnie czy nie?
E, bardzo fajnie. E, tym bardziej, że nasze wątki się przeplatają, e, bo jesteśmy razem i zawodowo, i prywatnie. E, najpierw my, później detoks. E, tak może szybciutko, jak to się zaczęło, bo robiliśmy e, w dwóch różnych terenach wysokich, bo Grzesiu architektura, ja scenografię i kostiumy, czyli formy większe. E, ale chcieliśmy coś swojego, takiego niezależnego, totalnie od, od wszystkich.
Też zastanawialiśmy się, czego jeszcze w życiu nie projektowaliśmy i okazało się, że nie robiliśmy biżuterii.
I tak.
Spróbowaliśmy i to też.
A ta, która była, nam się nie podobała. <laughs> I zeszliśmy do małych form, które nas tak zaabsorbowały, że zaczął się detoks. Od rzeczy w sumie niekonwencjonalnych, jeśli chodzi o materiały, ale też funkcjonowanie jako biżuteria. I co? I chyba jakaś tam sugestia tym, co robiliśmy wcześniej, czyli elementy jakieś architektoniczne, technologiczne. To jest detoks.
To pokażcie coś, jakiś was na przykład wasz bestseller. Macie takie popularne rozwiązania swoiste.
Naszyjnik bransoletek, tak. Znaczy wszystkie modele są bardzo lubiane, ale na przykład bransoletka, która w prosty sposób staje się naszyjnikiem.
Tak, to jest nasz Evergreen, to jest jeden z wcześniejszych wzorów, który cały czas jest rozchwytywany i, i tak się podoba, że wprowadzamy nowe zestawienia kolorystyczne, nowe kolekcje kolor-, kolorystyczne, ale no cały czas jest hitem.
Hmm. I w prosty sposób mamy naszyjnik z przedłużeniem, z łatwością zapinania, bo też staramy się, żeby po prostu te rzeczy były funkcjonalne, czyli żeby łatwo było je po prostu założyć, czyli mamy przedłużenie, zapinam się, voila, bransoletka gotowa. Bawimy się, bawimy się też jakimiś odnośnikami wobec sztuki, bo na przykład kolekcja Kobro, pierścionki są gięte i regulowane, więc można je w łatwy sposób założyć na palec, dogiąć. Tu akurat Kobro, nasza pionierka chyba współczesnej e, rzeźby.
Rzeźby.
E, nawet jak panie czasem nie wiedzą, to my na Facebooku też o tym piszemy, więc tam gdzieś jakaś kropla chyba jest sztuki przepuszczona. E, I tak naprawdę wiele rzeczy. Moja krawatka, która po prostu funkcjonuje jako naszyjnik albo krawatka, można ją sobie przemieszczać. Każda z rzeczy, tak.
Krawatka, fajnie też nazwane.
Krawatka, naszyjnik, bransoletki, które można w łatwy sposób oplatać, one są też naszyjnikami i można je zaciągać. I voilà, mamy gotowy model. Więc zawsze szukamy jakiejś nowej funkcji i w sumie robimy rzeczy uniseksy, bo y, gdy robiliśmy kolekcję męską, panie je skradały przez swą prostotę, a znowu modele damskie były na tyle proste też i ciekawe, że panowie je podkradają, więc zaczynamy funkcjonować w ten sposób, że do wyboru, do koloru.
Tak, projektując też nie szufladkujemy, dla kogo jest ta biżuteria i, i to się s-, doskonale sprawdza, bo E, zakres klientek czy klientów jest tak gigantyczny, że nas samych zaskakuje.
Tak.
To są młode dziewczyny, to są kobiety sukcesu, to są, to są panie, e, które tak, mają swój bardzo mocny charakter w, w stroju, panie bardzo dojrzałe, panie bardzo oficjalnie ubrane, także no, praktycznie każdy.
Bardzo tak. Szalone kobiety. <laughs> Pani bardzo dojrzałe. Siedemdziesiątki nie ma sprawy, tak. Lubią to, że ona jest współczesna, że ona nie wkłada jej w jakieś ramy, bo chyba teraz tak żyjemy, że czasami praca nas zmusza do czegoś funkcjonującego bardzo układnie, ale chcemy żyć swobodnie i, i panie za to lubią biżuterię, bo mogą ją sobie nosić tak naprawdę i na co dzień, ale na wyjścia. I to jest fajne, że one zakładają je na duże wyjścia, co dla nas jest szokujące, ale nam się podoba. No i zrobiliśmy dużą dygresję, bo na początku było pytanie, jak się nam współpracuje, ale <laughs> jak widać.
Doskonale, nam się współpracuje doskonale. Burza mózgów w duecie jest dużo bardziej skute-, skuteczna niż w pojedynkę, także.
Praca oczywiście idzie w parze z efektem, który mamy tutaj, o którym tak z pasją opowiadacie. Bardzo Wam za to dziękuję.